Siemaneczko, ja jestem aseczeQ, witam was w kolejnym filmie z Critical Ops, a dzisiaj lecimy ostatniego rankeda zagrać. Zagrać ostatniego rankeda i zobaczymy, jaką rangę dostaniemy. Zapewne jakąś słabą, ale trudno. Mam nadzieję, że będzie lepiej niż gorzej. Dobra. W tym czasie, jak nam się ładuje, wyszukuję ranked, to mogę wam przypomnieć, że aż 65% osób, którzy mnie oglądają, nie subskrybują tego kanału. Więc jak każdy teraz, kto widzi ten film, zasubskrybuje ten kanał, to wbijamy 3000 subskrypcji. Tak, każdy subskrybuje to i po tym filmie będzie 3000 subskrypcji. Jak chcecie się przekonać, to zasubskrybujcie teraz kanał. I zostawcie łapkę w górę, walnijcie w dzwoneczek, żeby dostawiać powiadomienia o live streamach, które za niedługo się zaczną pojawiać i o nowych odcinkach, żeby na pewno być na bieżąco. Naprawdę polecam. A naprawdę ile tą gierkę będzie mi wyszukiwało? Ostatniego rankeda chcę zagrać, nie będę bez i brak rankingu mi się zamieni na jakąś fajną rangę. Ile z kałacha muszę jeszcze zabójstw zrobić? 67. Tak, umiem liczyć, umiem. Patrzcie, ej, a teraz mi... Dobra, nieważne. Więc tak, naprawdę zachęcam do subskrybowania kanału. Jak mnie oglądacie, to wypadałoby subskrybować. Więc no, subskrybujcie. I może na jakąś okrągłą liczbę subskrypcji zrobię jakiś giveaway albo konkurs na kredyty. Kto wie. A najpierw musi być okazja. Albo jakieś Q&A. Kto wie. Ostatni ja. Super. Nikt nie ma teamu, nikt nie ma teamu, czyli nie ma aż takich dobrych graczy. <laughs> Może. Może to tak działa, może nie. O, fajna mapa znowu. Dobra. A, tylko czemu mi się ludzie nie ładują? Dobra, wiedziałem, że jestem niepołączony, ale zaraz już będzie wszystko git. Dobra. Słabiak. Słabiak. Może być nawet dobry. Nie jest dobry. Nie jest dobry. Nice, a ja w teamie mam. No, może być nawet ok. Dobry typek, w sensie ma dwa coś tam, więc zapewne smurf. Albo cheater. Wow, dobra, mamy dobry team. Jestem dobrej myśli.
Jestem dobrej myśli. I wygrywamy to. Wygrywamy to. Tak team? Tak team? Tak wygrywamy czy nie wygrywamy? Tak wygrywamy, ok. Kewlarek. Sądzę, że to się całkiem opłaca kupować na początku giereczki. Każdy kupuje broń. Aseczeq z kewlarem. Dobra. Tu robię rekord fragów i może Ace'a zrobię. Nie pamiętam, kiedy ostatnio w Critical Opsie Ace'a zrobiłem. Ale zapewne było to dawno. Dobra, czyste. Zapewne tędy zraszowali. Easy.
Coalition wins.
Dobra, dajcie mi uspa. Dzięki za uspa. Dwa fragi? Trzy nawet. Trzy nawet. Dobra, teraz lecimy z fullem. I elo 1-0. Lecimy 9-0. Go team 9-0. 9-0 team. Dobra, tu im nie wyszło, więc poszli na A. Spoko, mają jakąś komunikację. Ja zauważyłem, że na tych rangach nic nie pisze. Tylko jakieś wyzwiska. Jeśli już coś piszą.
Bomb has been planted.
Dobra. Nie zdążę chyba. No.
Breach wins.
Ajajaj. Straciłem kałacha. Straciłem kałacha, to był zły pomysł. To jeszcze nie jestem przyzwyczajony do tej bomby w Critical Opsie, ale za niedługo już będę ogarniał. Trochę to jest kwestia przyzwyczajenia.
Gdzie ten typek? Zastanawiałem się przez chwilę, jak go nie widziałem. Raczej nikt nie kampi na spawnie, a ostatni został tak w ogóle. A w poprzedniej gierce nawet z noża mi się udało kogoś zabić. Faktycznie, miał ktoś kałacha, miał. Dobra. Więc lecimy gdzieś ostatni się kitra. A, tutaj cię mam.
Coalition wins.
Tutaj cię mam. Uuu. Adam Lo XD. XD. Dobra, jednak nie będzie 9-0. Ale jest duża szansa, że to wygramy. Podwójne fleszy poleciały. Niestety niepotrzebnie. Niepotrzebnie, bo tu nikogo nie ma.
Coalition wins.
No ja chciałem głowę trafić, ale mi nie pykło. Dobra. Więc oczywiście, jak chcecie, żebym ten meczyk wygrał, to musicie zostawić łapkę w górę. Tak, bo jak nie zostawicie teraz łapki w górę, to ja ten meczyk przegram, więc zostawiajcie łapki w górę. Boom!
Coalition wins.
Nice. Ile fragów? 11. 11. Nieźle, nieźle. Piąta runda, dwa fragi na rundę. Chciałbym to utrzymać do końca gierki, bo w poprzedniej trochę mi się to popsuło. Ale jak tak dalej pójdzie, to nawet może mi to wyjść. Więc trzymajcie kciuki.
Za moje fragi. Ojeju. Wszedłem w swojego flesza, bo się zapomniałem, że w tej grze się nie odbijałem aż tak dobrze jak w CS-ie. Ojejku, jeden kampina. A już nie. Okej. To dość szybko to napisałem. Dobra. O nie, ale teraz zabiłem tylko jednego. Jest teraz szósta runda, więc no dalej mam dwa fragi na rundę, ale.
Coalition wins.
No, chcę więcej. Więcej, więcej, więcej. Fragów na rundę. Teraz muszę zrobić 4 i będzie nice. Jak teraz zrobię 4, to na dwie rundy mam zapas. W następnej zrobię 2 i już będzie winek. Wow, dwóch tam stało. Trzeci. Czwarty, gdzie jest czwarty? A, i trochę się spóźniłem z tym czwartym. Ale triple killa zrobiłem. Jesteście świadkami. Jak się nagrywanie włączyło oczywiście. Jest nagrywanie. Dobra. Ajajaj. Zabrali mi fraga. Dobra, drugiego też raczej nie będę miał. Chyba że teraz każdy umrze i tylko ja przeżyję.
Coalition wins.
Ale tak się nie stanie. To jest haka, ja nie lubię haka, ale mam misję.
Trudno. Dobra, robimy misję, dawno z tego nie grałem. Ile mam zrobić fragów? 8. Dobra. Go. Jak zrobię w tej gierce tą misję, żeby zrobić 8 fragów z tej broni, to udostępniacie jeszcze 10 znajomym kanał i mówicie im, żeby zasubskrybowali.
Coalition wins.
Dobra, na razie dwa. O nie, jeszcze dwie rundy. Jeszcze dwie rundy. A ja dwa fragi zrobiłem tylko. Dobra. O nie, i teraz... Ojojoj. To trudno. Po odcineczku sobie zrobię misję. A, <laughs> właśnie kupiłem pistolecik zamiast kewa. Śmiesznie. Zawsze w trakcie gierki o tym nie pamiętam. Tylko na początku. Ło nie, Adamlo. Źle flesza trochę. O! Typek granatem zabił. Nieźle, nieźle. Nie pamiętam, czy mi się na odcinku udało zabić, czy na live'ie, ale raczej na live'ie, więc no. Jak chcecie zobaczyć, jak ja zabiłem z granatu, to zapraszam na zapis live'a. Tak jak najbardziej. Dobra. Niestety, 17 mam fragów, 8 runda. Teraz jest 9, niedobrze. Kurde, szkoda, że tego jednego fraga nie zrobiłem. Teraz będę musiał zrobić 3 fragi. 3 fragi, chyba że to przegramy. Nie, to i tak nie ma różnicy. 3 fragi muszę zrobić i tak, i tak.
Breach wins.
Dobra, wygraliśmy. Czyli 3 fragi teraz robię. Czyli muszę wziąć kałacha niestety. Haka jest za drogie, bym nie miał na grenady. I teraz ja jestem bombą, tak ja jestem bombą. To bombastycznie. O nie, i znowu będzie wykrzyknik. I znowu będzie wykrzyknik, ale i tak montuję ten film już, więc... A. Jeszcze jeden. Jejku, ale ten flash długo trzyma. Albo mi się wydaje. Jej, nie! Dajcie mi ostatniego fraga, come on. Give me last frag. A, super flasha rzuciłem.
Gimme last, please. Chcę zrobić misję. W sensie, no, tam co sobie wymyśliłem.
Breach wins.
Niestety. Dobra. Więc wygraliśmy, pierwsze miejsce mamy. Niestety 19 O, srebro 2. Mamy sreberko. Dobra. Oczywiście obowiązkowo łapka w górę, komentarz, subskrypcja, to wszystko mówiłem, więc wbijajcie na Discorda, tego jeszcze nie mówiłem. I to by było na tyle. Trzymajcie się i cześć!